Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg.
Pytam, dlaczego was wyklęto? Dlaczego za wrogów wzięto? Prawda z kłamstwem wygrała, choć wiele lat na to czekała. Nad mogiłami unosi się mgła. Pamięć w naszych sercach trwa. W anonimowych grobach śpicie. Co o dzisiejszej Polsce myślicie? Wasz duch unosi się daleko. Orzeł Polski wzbija się wysoko. Wszystko, co zniszczył wróg, pomaga odbudować dobry Bóg.
Dziś obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Data pierwszego marca nie jest przypadkowa. Tego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w mokotowskim więzieniu komuniści strzałem w tył głowy zamordowali przywódców czwartego Zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Śmierć ponieśli Łukasz Ciepliński, Adam Lazarowicz, Mieczysław Kawalec, Józef Rzepka, Francisz-, Franciszek Błażej, Józef Batory i Karol Chmiel. Ciał zamordowanych nie wydano rodzinom. Pogrzebano je w nieznanym do dziś miejscu.
Trzeciego maja dwa tysiące siódmego roku prezydent Lech Kaczyński nadał Łukaszowi Cieplińskiemu Order Orła Białego w uznaniu znamienitych zasług dla Rzeczypospolitej. Święto zostało ustanowione przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w dwa tysiące jedenastym roku, aby uczcić tych, którzy po drugiej wojnie światowej przeciwstawili się narzuconej im siłą władzy komunistycznej. Jest formą uczczenia ich walki i ofiary, a także bólu i cierpienia.
Partyzanci ukrywali się w lesie przed aresztowaniami, walczyli z komunistycznym reżimem, chronili cywili przed bandytami, odbijali więźniów politycznych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w lasach działało ponad dwieście tysięcy żołnierzy podziemia niepodległościowego.
Los żołnierzy wyklętych stał się tragiczny. W zamian za ofiarną walkę w obronie wartości, jaką była niepodległość ojczyzny, wielu z nich poległo z bronią w ręku, dla których wyrok był oczywisty. Natychmiastowo wykonywano karę śmierci.
Jedynie nielicznym udało się przetrwać stalinowski reżim, aby żyć dalej przez długie dekady Polski Ludowej z piętnem reakcyjnego bandyty. Zaledwie garstka z nich dożyła tak zwanej odwilży i ustawy honorującej ich wieloletnie zmagania z oboma okupantami.
Żołnierze wyklęci, zdrajcami nazywani przez tak wiele lat i miesięcy, zapomniani przez swoich, doczekali się chwili, gdy wrócono ich naszej pamięci. Hołd wam z serca składamy, o niezłomni żołnierze, za ofiarę z życia złożoną, wasz wysiłek i męstwo, ostateczne zwycięstwo, Polskę wolną znów przywróconą.
Gdy losy wojen przesądzić się miały i pancerny pierścień był u próg Berlina, dla nich ta wojna wcale się nie kończy. Walka o wolność dla nich się zaczyna. Ze zniewoleniem narzuconym siłą przez obcy system sąsiada ze wschodu, który w istocie, w swoich założeniach miał złamać ducha polskiego narodu. Wolność, niepodległość to ich święte hasło, zrodzone, by bronić ojczyzny od wroga. Za swoje marzenia oddawali życie, bo do wolności przez ofiarę droga.
Fałszywa wolność i przyjaźń obłudna żołnierzom wyklętym zawsze była obca. Takich uczyli, takich wychowali, od lat najmłodszych, od małego chłopca. Ich zbrojny opór, choć w nierównej walce, dawał nadzieję. Wciąż o tym mówiono, że przyjdą czasy, że przyjdzie ten moment, gdy polski orzeł znów będzie z koroną.
Biało-czerwona wiara i siła, historia koło znów zatoczyła. Z okrutnych wspomnień, z czepów pamięci, z kolan powstają żołnierze wyklęci. Rzeczpospolitej poprzysięgali, tak nam dopomóż, nie rzuć im ziemi, a gdy ginęli, To szeptali, póki żyjemy, póki żyjemy.
Pożółkłe zdjęcia, słowa u mamy, znów budzę się ze ściśniętym gardłem. Polska podziemna, bohaterowie, ci zagubieni w stłoczonym grobie.
Rzeczpospolitej poprzysięgali, tak nam dopomóż, nie rzuć im ziemi. A gdy ginęli, to szeptali, póki żyjemy, póki żyjemy.
Niezłomni wielcy i zapomniani, z historii Polski karp wymazani, choć rozstrzelane, nieujarzmione, wciąż bije serce biało-czerwone.
Rzeczpospolitej poprzysięgali, tak nam dopomóż, nie rzuć im ziemi. A gdy ginęli, to szeptali, póki żyjemy, póki żyjemy. Na zawsze w pamięci żołnierze wyklęci. Zamordowana Danuta, pseudonim Inka, zaledwie osiemnastoletnia dziewczynka. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba, mówiła. Z radziecką kulą jej dusza się ulotniła. Żołnierze wyklęci, pamięć po was nie zginęła. Szczególne miejsce w moim sercu zajęła. Jeszcze kiedyś usłyszy Polska cała. Wielkim bohaterom cześć i chwała!